Siema, dzisiaj robimy ranking superbohaterów, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Na początku Doktor Strange, no nie wiem, jakoś tutaj dałem go, bo jest doktorem, ale tak w sumie jakoś nie przepadam za jego postacią. No i następny, jak już widzicie, będzie Flash, super szybki, super umięśniony, naprawdę lubiłem go, ale nie oglądałem zbytnio takich stricte o nim filmów. No i następnie na miejscu ósmym Aquaman, widać bardzo umięśniony, władca mórz i oceanów. Też nie jestem jakimś mega fanem, dlatego miejsce ósme i nie przedłużam, lecimy do miejsca siódmego. A na tym miejscu, zaszczytnym miejscu siódmym mamy Supermana. Dla wielu może będzie to niezrozumiałe, aczkolwiek dla mnie miejsce siódme tu pasuje. Ja nigdy nie byłem jakimś super fanem, po prostu Superman, super gość, ale nie przypadł mi super do gustu. No i następny Hulk, wielka, zielona bestia. No jest po prostu, jest po prostu kotem, tak. Jest tak nisko dlatego, że po prostu niektóre jeszcze wyżej to już naprawdę będzie topka, aczkolwiek zasłużone miejsce i lecimy dalej. A dalej już tylko lepiej, tak jak mówiłem, yy, nas, mamy tutaj Kapitana Amerykę, super tarcza, ja też grałem sobie w Lego gierki, to tam właśnie yy, Kapitan Ameryka był mocnym gościem, dlatego yy, to miejsce należy właśnie do niego. A następne miejsce należy do kogoś równie mocnego, tak naprawdę mógłbym tutaj ich zamienić miejscami, no aczkolwiek młot z błyskawicami to jest coś, czego nie da się mu odebrać i ta aura, te długie włosy, to naprawdę wszystko super, super współgra, dlatego y, miejsce czwarte leci do Thora. No i podium rozpoczyna nam y, super bohater, ponieważ ma super kostium, Tony Stark. To właśnie on, właśnie on rozpoczyna podium, jest to trzecie miejsce, bo później to już naprawdę będzie mocno, ale to musicie oglądać do końca. No i co mam więcej tutaj mówić? Lasery z oczu, lasery z dłoni, latanie, no może sobie zdjąć tą, <clears throat> zdjąć tą swoją tarczę, swoją y, zbroję, przyzwać ją kiedy chce. No po prostu to wszystko tak współgra, że nie mogłem go umieścić niżej. No a wyżej, tak jak mówiłem, sama topka, mamy Batmana. Wielki nietoperz na jego klatce piersiowej, super strój, super walki z Jokerem, naprawdę to było wszystko wspaniałe. Ja jestem może nie fanem, aczkolwiek podziwiam też zarys taki mroczny, on też niewiele mówił, ale dużo robił. Ja doceniam takich ludzi, dlatego doceniłem go drugim miejscem w mojej klasyfikacji.
No i nadszedł czas na pierwsze miejsce. Nie będziemy się oszukiwać, już pewnie widzieliście miniaturkę. No po prostu Spider-Man. Sieci z dłoni to jest y, tak naprawdę jego tylko mały przedsmak jego wszystkich zasług. Naprawdę y, to jak w filmach bohaterowie wcielali się w jego postać, to było wspaniałe, to było nie do opisania. Jestem wielkim fanem, miałem nawet na płycie, na płycie D V D Spidermana, oglądałem go, pamiętam, początek był nudny, ale później jak się rozkręciło, to nawet po picie nie chciałem pójść, bo nie chciałem odpuścić żadnej sekundy z tego filmu. Naprawdę wspaniały superbohater, zasłużone miejsce pierwsze. No i tak oto w niespełna cztery minuty dobrnęliśmy do końca tego rankingu. Tak jak tutaj widzicie na ekranie, proszę was, dajcie suba, dajcie lajka, to bardzo mi pomoże. No i co, ja się z wami, z wami żegnam, siema.